Dzień dobry, nazywam się Janusz Wereszczak, jestem prezesem oddziału 0430 Tomaszowsko-Józefowskiego. Nasz oddział powstał w 2005 roku z połączenia sekcji Tomaszów Lubelski i sekcji Józefów. Sekcje te w wcześniejszym okresie latały w oddziale Lubaczów 0293. W 2005 roku powstał nasz oddział, który założyliśmy wspólnie z dwoma sekcjami. Na dzień dzisiejszy posiadamy własną kabinę transportową niemiecką z opuszczonymi żaluzjami. Ilość hodowców na dzień dzisiejszy około 70 hodowców. Do Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych ja osobiście należę od roku 1988 roku. Początki lotów gołębi były jak u każdego hodowcy bardzo trudne. Gołębie przypadkowo spotykane, przypadkowo kupione, dostane od kogoś, nie sprawdzały się w ogóle. Gołębie, które zaczęły się mnie sprawdzać, pochodziły od mojego przyjaciela do dnia dzisiejszego, sołtysa Ryszarda z Moniny, to jest oddział Jarosław. Ten kolega wprowadził mi w arkana gołębi, hodowli gołębi pocztowych. Jestem za to wdzięczny. Od chwili poznania pana Ryszarda, jak i kolegi Zbyszka Korszli, prezesa okręgu Lublin, a obecnie hodowcy oddziału Krasnystaw, wyniki gołąbków moich się poprawiły. Na dzień dzisiejszy od 10 lat nie wypadam z trzeciego miejsca w oddziale. Cały czas plasuję się w albo pierwszy, drugi, trzeci, jeżeli chodzi o wynik gołębi. Gołębie posiadam od Ryszarda Sołtysa w części, a pozostałe gołębie są sprowadzone z Niemiec, z Belgii, z Holandii. Posiadam na gołębniku gołębie od Chrisa Hebrechta, od Zbyszka Korszli, które ściągamy z Dortmundu. Najbardziej sprawdziły mi się gołębie sprowadzone od pana Mona z Dortmundu. To są gołębie Delbar Jansen. To jest podstawa mojej gołębi. 80% w gołębniku są to te gołębie. Pozostałe gołębie są, tak jak mówię, od kolegi Ryszarda Sołtysa i od Zbyszka Korszli, które ściągamy razem wspólnie z Belgii, z Holandii od czołowych hodowców. Od Drapy gołębi nie mamy. Mamy gołębie od Kopmana, mamy gołębie od Chrisa Haberechta i pozostałych czołowych hodowców. W hodowli zarodowej w wolierze posiadam u siebie gołębie od pana Borkera, czyli to są gołębie Kopmana razy Prange. Posiadam również gołębie Stillermana, jak widać na rodowodach. Posiadam gołębie również od Verkamena. To są gołębie oryginały przywożone od Verkamena. Są też gołąbki od pana Mona z Dortmundu, nieżyjącego już na dzień dzisiejszy, od którego zacząłem naprawdę porządną hodowlę gołębi. Posiadam gołębie Flui van den Brandta, kilka egzemplarzy oryginalnych gołębi van den Brandta. Są u mnie w gołębniku też gołąbki od Devraduena.
Nieżyjącego już pana, starszego pana, są to oryginały sprowadzone bezpośrednio od pana de Vreduena. Posiadam też gołębie od Chrisa Heberechta. To jest też gołąbki, są też gołąbki od pana Stillermana. Też kilka sztuk od pana Stillermana tych gołąbków posiadam. A w gro gołębi, które sprowadziłem ostatnimi czasy, są to gołębie od pana Chrisa Heberechta z Gentu. To jest generalny mistrz Belgii przez ostatnie 3 lata. Generalny mistrz Belgii na lotach gołębi długodystansowych. Sprowadziłem te gołąbki do siebie, bo na dzień dzisiejszy miałem w hodowli gołębie Delbar Jansen. To są gołębie do 500 km. Te gołąbki sprawiają się bardzo dobrze na krótkich dystansach. Wygrywają wszystko, co mogą wygrać, kurczę. Nie miałem gołębi długodystansowych. Musiałem sięgnąć po gołębie pana Chrisa Heberechta, gołębie długodystansowe. Mam i w tej chwili oryginalne gołębie się w gołębniku około 10 sztuk. Zawdzięczam te gołąbki również też koledze Korszli, z którym razem jeździliśmy po te gołąbki do pana Heberechta. Osobiście przywoziliśmy te gołębie do mojej hodowli. Te gołąbki są również u pana Zbyszka Korszli w Krasnymstawie. Na dzień dzisiejszy skupiłem zestaw Benzinga M1 i od 2005 roku korzystam z Benzinga M1. Jest to naprawdę wspaniała rzecz. Gołębie nie są płoszone, wchodzą do gołębnika bez problemu. Wcześniejsze loty były problematyczne. Gołąb siadał na wlocie, zaglądał, czy siedzi hodowca w gołębniku, czy nie, nie chciały wchodzić, były z tym problemy. Teraz nie ma problemu. Hodowca jest w gołębniku, gołębie wchodzą do gołębnika, przepychają się przez klawisze, nie patrzą, że hodowca w środku jest. Są niestresowane, niezmęczone i to jest, uważam, bardzo dobra rzecz. Te gołębie z chipami są naprawdę inne jak gołębie z kontrolkami. Jako hodowca, jeżeli chodzi o chemię, stosuję tylko szczepionki. Czyli uważam, że Zosal T, Columbex i szczepionka na ospę wystarcza dla gołębi. Stosuję tylko środki naturalne, same środki ziołowe. Staram się jak najmniej korzystać z chemii. Uważam, że chemia w gołębniku jest na dzień dzisiejszy niepotrzebna, kurczę. Jeżeli chodzi o chemiczne rzeczy, są potrzebne jedynie tylko przy chorobach gołębi, w poważnych stanach chorobowych. Jeżeli gołębie nie są chore, profilaktycznie wystarczy podawanie ziół. Zioła są wspaniałą rzeczą dla naszych gołębi, tak jak i dla ludzi. Moje początki hodowli jako hodowcy były metodą naturalną, czyli z gniazda. Dla mnie jako człowieka pracującego, wychodzę z pracy do pracy o 7 rano, wracam o 17 wieczorem, o 18. Ta metoda nie zdawała egzaminu. Gołębie chowałem młode, nie było możliwości przygotowania, przypilnowania gołębi, żeby nie było problemu. Zdarzało się, że wkładało się gołąbka samiczkę z jajkiem do lotu, samczyka na pędzeniu. Na dzień dzisiejszy latam metodą totalnego wdowieństwa samcami, samicami. Gołąbki po wychowaniu pierwszego lęgu, parowane w miesiącu lutym, są rozdzielane, przed lotami są już przygotowane w 100% do lotu. Nie ma problemu z jajkami, nie ma problemu z samczykami. Gołębie wiedzą, że mają lecieć. W sobotę przed konkursem Po prostu wszystkie gołębie są przygotowane w 100%. W niedzielę rano wszystkie gołębie są w koszu. W gołębie w gołębniku stoją pojedyncze sztuki, które ewentualnie spóźniły się poprzedniego tygodnia z lotu. A tak wszystkie gołębie, które są w gołębniku lotowe, są w kabinie transportowej. Nie ma gołębi, które zostają w domu. Wszystko, co je, wszystko ma latać. Jeżeli nie lata, nie ma miejsca w gołębniku. Loty w 2012 roku zaczęliśmy od miejscowości Tarnobrzeg. Na ten lot włożyłem 119 gołąbków, zdobyłem 54 konkursy, z tym na pierwszej stronie konkursowej 24 gołębie. Następnym lotem była miejscowość Klimontów. Włożyłem tych gołąbków na lot 113. Na pierwszej stronie miałem gołębi 9, z tym, że pierwszy, drugi, trzeci, czwarty był moim gołębiem, 18, 37, 42, także tak jak widać na zaznaczonym na liście startowej kolorze. Następnym lotem był miejscowość Opatów. Włożonych gołębi było na lot 109, 40 konkursy zdobyte. Na pierwszej stronie znajdowało się moich gołębi 12, czyli pierwszy gołąb, 11, 18, 21, 23. Następny lot jest lotem z miejscowości Wiechucice. Włożonych 108 gołębi. Na pierwszej stronie posiadam 12 gołębi, z tym, że gołąb czwarty, 13, 15, 16, 23, 23, 37. Następny lot jest też lot w miejscowości Wiechucice. Zdobyłem 40 konkursów. Na pierwszej stronie konkursowej 24 gołąbki. Drugi gołąb, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty były moimi gołębiami. Następny lot też jest miejscowość Wiechucice. 34 konkursy. Pierwszy gołąb, drugi gołąb, czwarty, piąty, szósty, siódmy, 14, 15, 17, 18, 19, 20 i tak dalej. Na pierwszej stronie 20 konkursów. Następny lot miejscowość też Wiechucice. Zdobyłem konkursów 21. Na pierwszej stronie konkursowej posiadam 14 gołębi. Pierwszy gołąb, czwarty, czwarty, 13, 17, 22, 27, 20, 14 gołębi na pierwszej stronie konkursowej. Lotem następnym i włożyłem gołąbków na lot wszystkich, nie pamiętam, 80. Zdobyłem 40 konkursów. Na pierwszej stronie posiadam 19 gołębi. Pierwszy gołąb, drugi, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, 53. 19 gołębi na pierwszej stronie. Lot dziewiąty był dla mnie lotem ciężkim, a to tylko dlatego, że popełniłem błąd i głupotę z mojej strony. Nie przypilnowałem starej zasady. Jak zaczynasz, tak kończysz. Przed tym lotem zmieniłem karmę z Wersalnagi na Marimana. Uważałem, że karma Marimana jest mocniejsza na dłuższym dystansie i to się okazało dla mnie katastrofalne. Na pierwszej stronie miałem tylko 4 gołąbki, zdobyłem konkursów zaledwie 10. Także to już, tak jak mówię do młodych hodowców, jak zaczynasz, tak kończysz. Nie zmieniamy karmy w sezonie lotowym. Ja ten błąd popełniłem i na dziewiątym locie okazało się, że już moje gołąbki miały gorzej. A to tylko z mojej winy.
Do tej pory skończyliśmy te 9 lotów, to są wyniki na bieżąco. Najcenniejszym moim trofeum jest puchar z ubiegłego roku z połączonych oddziałów grupy lotowej oddziału Tomaszowsko-Józefowskiego i oddziału Krasnystaw. Zająłem w tej grupie lotowej mistrza grupy lotowej. Jest to moje największe trofeum. Ja jako hodowca jestem hobbystą, nie jestem hodowcą, który wystawia wyniki do okręgu czy do oddziału. Praca, za pracę, gdzie pracuję od godziny 7 rano do godziny 18-19, nie pozwala mi na profesjonalne zajęcie się gołębiami, zajęcie się gołębnikiem, kurczę. Jako ten puchar jest dla mnie naprawdę zaszczytnym, bo tyle czasu, co ja wkładam dla gołębi, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. W grupie lotowej naszej są bardzo silni hodowcy. Byli mistrzowie Polski i mistrzowie okręgu Lublin. Także ten puchar jest dla mnie naprawdę bardzo cenny. Pokazane puchary na zdjęciu są wynikami moich ostatnich lat wyników. Co roku otrzymuję puchar jako mistrza oddziału, bądź wicemistrza oddziału, bądź najlepszego lotnika. Jest tych pucharów od 2005 roku uzbierało się dość dużo. Jest to część pucharów, która stoi tu wystawiona. Pozostałe puchary, no oczywiście nie znalazły tu miejsca, bo nie ma tu miejsca, nie ma dla nich wszystkich miejsca. Nasz oddział jest bardzo małym oddziałem, liczącym 70 hodowców, ale jest bardzo silnym. Znalezienie wspólnych oddziałów, żeby na wspólne loty, jest dla nas problematyczne. Kurczę. Lataliśmy w ubiegłym roku w grupie lotowej z oddziałem Krasnystaw. Bardzo sobie cenię tych kolegów z tego oddziału Krasnystaw, bo były naprawdę udane loty, było to współzawodnictwo w miarę uczciwe i bardzo dobre. Okazało się, że koledzy w tym roku połączyli się z oddziałem Chełm. Dla nich jest to łatwiejsze, lecą bardziej na północ. My staramy się lecieć na kierunek Poznania, czyli południowo-zachodni. Od początku powstania naszego oddziału Tomaszowsko-Józefowskiego pełnię funkcję prezesa oddziału. Dzisiejszy skład oddziału, czyli prezes zarządu jako Wereszczak, prezes do spraw lotowych Jan Kochański i prezes do spraw gospodarczych Mietek Hołyś. Ci ludzie bardzo wiele wnoszą do naszego oddziału. Są naprawdę uczciwi, życzliwi i bardzo zaangażowani w swoje sprawy. Dbają o to, żeby sprzęt i gołębie i wypuszczenie gołębi było w miarę bardzo dobre, przygotowane i zrobione z klasą. Jako hodowca mam sprawę ułatwioną tylko dlatego, że posiadam sklep specjalistyczny dla hodowli gołębi pocztowych. W naszym rejonie takiego czegoś nie było. Najbliższy sklep znajdował się około 70-80 km od Tomaszowa. Hodowcy mieli problem z karmami, z dodatkami, z witaminami. To było naprawdę była zmora, kurczę. Od ubiegłego roku założyłem sklep, posiadam taki sklep. Nie mam problemu ani z karmami, z żadnymi dodatkami, minerałami, grytami. Wszyscy hodowcy korzystają z tego mojego sklepu. Jeżeli chodzi o karmy, polecam karmę z Versele-Lagi, Marimana. W sprzedaży posiadam też karmę Campola i Mrowca.
Te karmy, wydaje mi się, na naszym rejonie sprawdzają się, kurczę. Odpowiednie stosowanie, odpowiednie mieszanki tych karm zdają egzamin. Wyniki są widoczne. Jeżeli chodzi o mnie osobiście, kurczę, na podstawie tych karm są wspaniałe wyniki. Można się jeszcze czym pochwalić.